Cześć wszystkim, Marcin, Qpi MotoFan. Dzisiaj mamy dla Was dawno wyczekiwane Audi A6 Quattro, 2 litry TFSI, 265 koni. To jest oto ta bryczka, wersja S-Line, idealne autko klasy średniej, takie korpo troszeczkę, ale z pazurkiem. 6 sekund do setki, 250 na godzinę maksimum, przynajmniej tak według danych producenta można się dowiedzieć. Nie będziemy testować dzisiaj prędkości maksymalnej, sądzę, bo <laughs> chyba by mnie eksmitowali z tego kraju. <laughs> Ale przyspieszenie spróbujemy ocenić w mój niezawodny sposób, czyli wow, albo inaczej, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Auto jest bardzo, bardzo eleganckie przede wszystkim, od tego trzeba by zacząć. Nie ma tutaj, przynajmniej w moim odczuciu, takich akcentów typowo sportowych. Są różne przetłoczenia w blasze, tak, fajne LEDowe światła, duże felgi, szerokie koła. Jest wszystko, co potrzeba. Natomiast jest to auto spokojne, stonowane i wyważone. Mamy tutaj oto taki piękny kluczyk do tego samochodziku. Tym kluczykiem, oczywiście nie ma tutaj takiego klasycznego kluczyka, jest to system bezkluczykowy. Patrzcie, co się stanie, jak dotknę klameczki. Wystarczy go pogłaskać i złożyło się lusterko. Zamknął się przy okazji. Żeby otworzyć, klasycznie wkładamy rączkę do klamki. Auto się otwiera i lusterka powinny się <laughs> otworzyć. Tym razem się nie otworzyło, ale prawdopodobnie jak go odpalę, to wszystko zacznie działać. Z boku klasyczny sedan. Pięknie zarysowana linia maski, potem jedziemy, tutaj mamy daszek, no i oczywiście widoczny, wystający z lekkim takim przetłoczeniem w stronę jakby mikrospoilerka, tylny bagażnik, klapa bagażnika.
No co, no mi się autko podoba. Zresztą jak prawie każde w tym programie. Fanów, którzy nam tutaj podchodzą i próbują robić zdjęcia. Proszę pana, ja pana przejadę za chwilę. No, uciekamy. Po wejściu do auta kierowca poczuje się bardzo, bardzo przyjemnie. Tutaj wszystko jest na swoim miejscu. Materiały są świetne. Kierownica jest bardzo ładna, wygodna przede wszystkim. W użyciu nie jest ani za cienka, ani za gruba. No i te wszystkie detale, nawet tutaj mamy informację o S-Line. A przed oczami pojawia nam się nawigacja w miejscu zegarów. Oczywiście zegary też są mniejsze, możemy je zwiększyć. Wtedy nawigacja będzie mniejsza, ale po co komu takie duże zegary? Wszystko widać. Nie ma potrzeby patrzenia się gdzieś tutaj na bok, odwracania wzroku od kierunku jazdy. Praktycznie wszystko widać. To jest bardzo fajnie przemyślane. Od razu mówię, że mogę się troszkę topić, bo żeby Wam się lepiej oglądało i nie było zbytnich szumów, wyłączyłem klimatyzację. Także jest dzisiaj bardzo ciepło, około 30 stopni, ale to nic. Co tu mamy? Środkowa konsola, oczywiście skrzynia biegów ze wskazaniem, które przełożenie jest włączone. Hamulec ręczny jest w tym miejscu, tak, wyłączamy, do góry włączamy z powrotem. Zapalniczka, jakby ktoś potrzebował, polecam nie używać, bo to śmierdzi. Dwa fajne miejsca na kubki. Tutaj mamy również schowek. O, dość ciężko się go podnosi, a w schowku mamy indukcyjną ładowarkę oraz dwa porty USB. Sam w sobie schowek jest taki, bym powiedział, aptekarski. Może okulary się tutaj zmieszczą, ale jest. W każdym razie jest to bardzo wygodny podłokietnik, a przedłużeniem podłokietnika wydaje mi się, że taki był zamiar, jest właśnie ten lewarek skrzyni biegów. Jest to bardzo wygodne. Siedzisko jest też bardzo wygodne. Tutaj chyba się ono nie wydłuża. Sterowanie oczywiście w pełni jest elektroniczne. Po co się ma człowiek męczyć? Można sobie zapisać również, tutaj mamy taką informację, dwa programy, dwa ustawienia siedzeń, co może być wygodne w przypadku, gdy z auta korzysta więcej niż jeden kierowca na co dzień. Co do wyglądu deski rozdzielczej, no tutaj przede wszystkim powiedziałbym, że jest elegancko. Nie jest to takie wow, ale też ciężko się do czegokolwiek przyczepić. No jedyne co oczywiście będziecie mieli, z czym będziecie oczywiście mieli problem w utrzymaniu czystości, to są te obszary, gdzie jest czarny lakier.
Każdy pyłek oczywiście <laughs> jest na tym totalnie widoczny, no, ale komponuje się to bardzo fajnie z ekranem, z wyświetlaczem. Dodatkowy schowek. O! Aż do łokcia tam da radę wejść. Czyli można coś, jakiś mały parasol można tu zmieścić. Schowek duży jest tutaj, on no jest nawet całkiem spory. Co my tu mamy? Instrukcja obsługi oczywiście jest intuicyjna i krótka i ma tylko około 400 stron. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was kiedykolwiek przeczytał tą książeczkę w swoim aucie. Mi się jeszcze nie zdarzyło. Wolę samemu dochodzić do tego, co do czego służy. Każdy duży rodzinny sedan powinien mieć trochę przestrzeni bagażowej. Zobaczmy, co tutaj słychać. Proszę, otworzył się. Duży bagażnik i w nim mamy system mocowania bagażu, czyli możecie sobie tutaj przyczepić, włożyć coś pod tą siatkę, przyczepić do tych uchwytów i drobny bagaż nie będzie latał Wam w czasie jazdy. Z boku również jest siateczka i tutaj mamy jakieś standardowe, tu jest apteczka, a tu jest kamizelka, jakby Wam szlak trafił koło i trzeba było wymienić. Z drugiej strony bagażnika mamy gniazdko 12 V, co może się przydać albo i nie. I zobaczmy, co słychać pod tą pokrywą. Powinno się znajdować koło, którego nie ma. Bardzo fajnie przemyślany jeszcze jest patent na trójkąt ostrzegawczy. Pamiętajcie, jak Wam się kółeczko na autostradzie rozkrzaczy, to takie coś ze 150 metrów przynajmniej przed samochodem należy postawić, żeby wszyscy wiedzieli, że tam jesteście. Zamykamy bagażnik i zobaczmy, co słychać z tyłu. Po zajęciu miejsca z tyłu fotel jest ustawiony pod moje gabaryty z przodu. Jak widzicie, mam sporo miejsca na nogi. W oparciu siedzenia również jest siateczka, w której można sobie przechowywać różne rzeczy. W drzwiach oczywiście też jest schowek. No i co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj nawiew od klimy. Dwa nawiewy dokładnie na dwa siedzenia, czyli ta mała osóbka, która tutaj pewnie jeździ dość często, może się troszkę schłodzić. Są tutaj również schowki, jest również zapalniczka. No i miejsca jest od groma. Mamy tutaj też oświetlenie w dachu LEDowe. Mój niezawodny system mierzenia miejsca nad głową wskazuje, że jeszcze go całkiem sporo jest, to jest jakieś 8 cm, czyli osoby do mniej więcej 190 cm powinny z tyłu czuć się całkiem komfortowo. Oparcia nie są zbyt pionowe. Zagłówki są bardzo przyjemne i wygodne. Dobra autko. To co? Pasuje chyba się nim przejechać. No to odpalamy brykę. Centrum dowodzenia, jak w myśliwcu, same wyświetlacze, tu są dotykowe. Skrzynia włączona, jedziemy.
Widać doskonale w tej chwili to ułatwienie, jakim jest nawigacja w miejscu zegarów. Może być taka duża, możemy ją jednym kliknięciem zmniejszyć i zwiększyć sobie zegary. No, zróbmy większą nawigację. Mamy tutaj oczywiście wybór trybu jazdy. Możemy sobie zmienić na dynamiczny, automatyczny, komfortowy lub wydajny, czyli prawdopodobnie coś w stylu ekonomicznego. Panel dotykowy jest bardzo fajny, ładny, czytelny. Tego nie zobaczycie pewnie, ale jak cokolwiek tutaj dotykam, jest taka lekka wibracja, czyli taka imitacja przycisku, nie wiem, ja bym to tak nazwał. O, pyk. Au, au. Przepraszam Państwa. Ustawień jest mnóstwo, od pielęgnacji systemu, jasności. Tutaj jest możliwość ustawienia praktycznie wszystkiego. Przy czym jedno, co zauważyłem, to ten panel dotykowy reaguje całkiem nieźle, przy czym jak coś wciskam, to chwilę trwa, taki jest króciutki lag. Nie są to zawody żadne na szybkość. Można to troszeczkę pominąć. Sterowanie klimatyzacją jest na tym panelu dotykowym. I powiem Wam tak, za pierwszym razem jak jechałem autem, miałem wrażenie, że jest to bardzo cholernie niewygodne, bo plusik, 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 zanim dojdę tam, gdzie chcę, to jest po prostu masakra. I tutaj też ten panel drga w momencie przyciskania. Natomiast jest ciekawszy sposób zwiększania ciepła. Swipe up. Możemy sobie przesunąć. Elegancko, płynnie to działa. To samo z prędkością, z mocą nawiewu. Albo naciskamy, albo robimy swipe. Ja bardzo lubię jeździć w trybie dynamic. Słuchajcie, jest tutaj super. No jest wygodnie, miło, przyjemnie, miejsca jest od groma. Nad głową również. Piękne autko. Dobra, może zmieńmy ten tryb, bo on troszeczkę głośno chodzi. Nie, nie musimy tutaj słuchać obrotów. Sprawdzę jeszcze te siedzenia. Nie da się ich rozsunąć. Oczywiście wszystkie szyby, wszystko jest sterowane elektronicznie. No i to lusterko wsteczne. Praktycznie bez ramki.
Eleganckie, naprawdę eleganckie. Czy tutaj mamy jakiś schowek? Nie, tu schowka nie mamy. Tu mamy oświetlenie. Oświetlenie jest LEDowe. Dobra, a to oba się włączają na raz. Przycisk SOS, może nie będziemy wzywać pomocy, bo jeszcze nam kogoś tutaj przyślą. No i ten system, system, który wyłącza silnik w momencie, gdy stoimy na światłach. Przyznam się Wam bez bicia, że nie wiem, jak go wyłączyć. A szukałem już tego. O, ale ładnie widać, co jest z tyłu. Co do jakości materiałów, to w ogóle mam wrażenie, że to jest, jeżeli to jest plastik, to bardzo fajnie imituje metal, bo jest taki chłodny w dotyku. To na pewno jest plastik, ale ta część, mam wrażenie, że to może być jakieś aluminium. Kierownica jest skórzana. Ten plastik jest bardzo przyjemny też w dotyku. Plastiki boczne w drzwiach również nie ma się do czego doczepić. Wszystko jest tak, jak być powinno. Ostatnio w salonowych brykach jechałem Enyaqiem. Enyaq pod konsolą miał potężny schowek. Tutaj schowków brak. Nie udało się na to, widzę, miejsca wygospodarować, chociaż prawda jest też taka, że w Audi to nie jest Skoda, choć w sumie producent czy tam właściciel ten sam, ale zupełnie inna klasa auta. Tutaj nie potrzeba tylu schowków. To jest auto dla osób eleganckich, można sobie na siedzeniu, na oparciu zawiesić taki wieszaczek na garnitur, marynarkę, ale schowki nie są potrzebne. To ma jeździć. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, mogę powiedzieć zupełnie śmiało, że auto jest bardzo komfortowe, zawieszenie jest zestrojone, może nie jest takie miękkie, ono jest bardzo stabilne, a zarazem dające poczucie komfortu. Faktem jest, że to auto ma przyspieszenie 6 sekund do setki, więc można się pokusić jakąś taką bardziej dynamiczną, sportową jazdę z napędem na 4 koła przede wszystkim, bo to jest quattro, ale zawieszenie jednak do takiej wyczynowej jazdy nie jest chyba stworzone. Tak, próbowałem wcześniej, zapoznając się z autem, przy większej prędkości wykonywać coś w rodzaju testu łosia, takie gwałtowne zmiany pasa. Miałem dziwne wrażenie, że tył Również skręca. Tak, nie wiem, jak to opisać, no dziwne uczucie. W innych autach tej wielkości nie czułem tego. Przy mnie, zrozumcie mnie źle, jest bardzo dobra przyczepność do drogi i to auto po prostu świetnie się na zakrętach trzyma. Natomiast takie dziwne wrażenie jest. Co do przyspieszenia. Alicja, uważaj, bo może Cię tak trochę do tyłu machnąć. <laughs> Machnąć. Uwaga! Nie widzicie, ile ja jadę, na szczęście, mam nadzieję. Już zwolniłem, jestem bardzo przepisowym kierowcą. Mam dziwne wrażenie, że skrzynia biegów... Aha, bo nie jesteśmy w trybie dynamicznym. Dobra, dobra. Spróbujmy dynamika zrobić. I jeszcze raz, zobaczymy, jak skrzynia zareaguje. No jest różnica. Od razu szybciej. Jako że od 3 dni planowaliśmy nagrać ten samochód. Pierwsze 2 dni padał deszcz. Dzisiaj była piękna pogoda. Według prognozy miało nic nie spaść. A tu co? A tu leje się na nas z góry jakiś deszczyk. Wprawdzie nie ma go dużo na szczęście, ale jest. W aucie jest zamontowany również czujnik deszczu. Może włączmy tryb automatyczny. No i zobaczymy. Pewnie będzie działał całkiem sprawnie. I nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale dosłownie godzinę temu żeśmy tutaj ogrywali autko w środku. Nie było ani jednego pyłka. W tej chwili na tym czarnym kolorze jest po prostu zatrzęsienie jakichś białych pyłków. Chciałem użyć innego słowa, ale oszczędzę Wam tego. Auto jest ciche, cichuteńkie. Testowałem je przy większych prędkościach na autostradzie, przy czym no akurat wtedy nie nagrywaliśmy, bo była zepsuta pogoda. No. I było naprawdę cicho. Przy 140, przy tej prędkości takiej przelotowej na autostradzie jest tutaj cisza. Totalna cisza, jedynie trochę szumu wiatru. O, czujnik deszczowy działa. No po prostu bardzo fajnie. Oczywiście zawsze jak kręcimy, albo jest deszcz, albo ruch się robi duży, albo nie wiem, tysiąc innych rzeczy, wszystko jest przeciwko nam. No ale spróbujmy. I teraz niestety hamujemy.
Pojazd jest dynamiczny, nie można mu tego odmówić. Wyprzedzanie w bardzo komfortowych warunkach, szybko, bezpiecznie, hamulce działają jak brzytwa. Tu z tym hamulcem trzeba uważać, za pierwszym razem po przesiadce z auta firmowego, jak delikatnie go dotknąłem, to zatrzymałem się na pasach. I nie robiłem tego lewą nogą, jak to niektórym mogłoby się wydawać, że to przy automacie zwykle taki efekt jest, jak się lewą nogą zahamuje. Prawą nogą starałem się zrobić to delikatnie. Naprawdę trzeba go ledwo dotykać, jeżeli chcecie tylko delikatnie, spokojnie, płynnie przyhamować. Chyba będziemy mieli okazję wyjechać przed to autko. Dobra, zmieńmy tryb, bo jest strasznie wyje na tych obrotach. 90 na godzinę, cisza, spokój. Słychać lekki szum opon, nawet to nie jest wiatr. Świetnie wyciszony pojazd. To jest kilka takich drobnych nierówności, nie wiem, czy je będzie słychać w mikrofonie, bo prawie ich nie słychać. Też ich nie słyszę. Zawieszenie bardzo ciche. No i ten denerwujący system utrzymania toru jazdy. Jak to wyłączyć? Sprawdzę, obiecuję, sprawdzę w instrukcji obsługi i nie wiem, dogramy to jeszcze, ale drażni mnie to. To jest jedyny system wspomagania kierowcy, który zawsze automatycznie na starcie wyłączam. Albo trzeba się liczyć z tym, że będzie nam szarpał kierownicą w każdą stronę. Nie, ta nawigacja jest rozwalająca, naprawdę. Wystarczy patrzeć się przed siebie i kątem oka widać wszystko. Zdrażnisz mnie, zostaw mi kierownicę, elektroniko. Co za pech. Na takich drogach zwykle dookoła nie ma jakiejś linii namalowanej i system nie działa, a tutaj akurat są z obu stron i działa. Jeszcze jedną rzecz chciałem Wam pokazać. To coś, co zawsze pokazuję, czyli kamera cofania. Każdy skręt kierownicy, pomarańczowe paski przy kamerze cofania pokazują oczywiście, jak skręcacie kierownicą, gdzie wjedziecie. Oprócz tego jest tutaj druga kontrolka z pokazanymi wszystkimi czujnikami dookoła samochodu. Ma czujniki z przodu, z tyłu. Te czerwone linie dodatkowo pokazują, jak zejdzie Wam na bok przy skręcaniu bok auta, przód, czy nie zahaczycie w coś. Też jest to bardzo fajny bajer i dodatek.
Jest moc. To jedzie. To jest to. To jest to idealny samochód dla rodziny, dla każdego, kto lubi mieć 6 sekund przyspieszenia, niezależnie od warunków drogowych, ponieważ mamy napęd na 4 koła. Coś fajnego. Nie jestem w stanie tego sprawdzić w tej chwili, bo oczywiście jest sucho, deszczu nawet nie było zbyt dużo. Każdemu się w nim coś spodoba. Każdy coś w nim dla siebie znajdzie. Jeden znajdzie tą elegancję, inny przyspieszenie, inny jeszcze dużo miejsca w środku, te fajne materiały. No jedynym minusem jest oczywiście cena. Ten samochód to jest nowy model z miesiąca czerwca 2021. W tym miesiącu został zakupiony. Ma niewiele ponad 1000 km przebiegu. Super, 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 super. Ja bym chciał w ogóle nie wysiadać z niego. To prawie tak jak z mojej ukochanej Giulii, ale to też jest świetne. Za cenę. Parzy. Ten samochód może być Twoim najlepszym przyjacielem. <laughs> Nie wiem, co tu jeszcze można dodać. Naprawdę super fura. Audi, zrobiliście dobrą robotę. Silnik fajny, napęd świetny. Jedynie błagam, jakbyście mogli w przyszłości zmienić tą skrzynię biegów na taką, która szybciej działa, szybciej reaguje i jak ruszamy od zera, żeby nie było tego lagu, takiego opóźnienia, bo to czuć, to aż boli. To auto mogłoby mieć lepsze przyspieszenie, gdyby nie to opóźnienie na starcie. Ale to jest tak w sumie jedyna rzecz, która mnie drażni w tym pojeździe. A reszta jest naprawdę rewelacja. Polecam, zapraszam do następnych odcinków, w których pojawi się Porsche. Też fajna bryka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, pa!